Przede wszystkim chcę odpowiedzieć na oczywiste pytanie, dlaczego się dzisiaj w trybie nagłym spotykamy. Jacy cały czas we współpracy z ministrem Obrony Narodowej monitorowaliśmy tę sytuację, niestety nie pierwszą taką sytuację, z jaką mieliśmy do czynienia kilkadziesiąt godzin temu na Bałtyku i związana jest z tymi podejrzanymi zachowaniami niektórych jednostek z tak zwanej floty cieni. W tym przypadku chciałem przede wszystkim zacząć od podziękowania, bo w, my przecież nie jesteśmy przeczuleni, my nie jesteśmy przewrażliwieni. Miało miejsce już kilka bardzo masywnych zdarzeń zniszczenia infrastruktury podwodnej, więc te zagrożenia nie są abstrakcyjne i w przypadku tej tak zwanej floty cieni są to przede wszystkim jednostki rosyjskie, chociaż pływające pod różnymi banderami, tak jak w tym przypadku, jeśli dobrze notowałem, to były Bermudy, a czy Antigua, tak? Antigua, ale przecież wiemy, o co chodzi. Dzięki waszej, waszym działaniom ja jestem naprawdę bardzo usatysfakcjonowany, że w sposób bardzo skuteczny, dyskretny, bez nadużywania niepotrzebnych środków, ale udało się zniechęcić statek do jakichś działań kinetycznych, które mogłyby spowodować uszkodzenia kabla energetycznego. No bo sprawa jest niestety już dość typowa, jak tutaj panom admirałom, generałom nie muszę tego wyjaśniać, ale ciągle nie wszyscy zdają sobie sprawę, jak często obiekty infrastruktury krytycznej, te międzynarodowe leżące na dnie Bałtyku, jak często są obiektem działań o charakterze dywersyjnym czy, czy wręcz terrorystycznym. Mieliśmy już do czynienia z akcjami, które doprowadziły do bardzo masywnych uszkodzeń. W tym przypadku statek manewrował w pobliżu kabla energetycznego łączącego Szwecję i Polskę. To, że także dzięki waszym działaniom szybkim, zdecydowanym jednostka odpłynęła do jednego z portów rosyjskich, no to jest, no oszczędziliśmy sobie bardzo poważnych, no i Szwedom kłopotów i, i nakładów finansowych. Wiem, że jeszcze y, cały czas badamy, czy nie doszło do podłożenia jakichś ładunków. No wiadomo, że trzeba to sprawdzić bardzo dokładnie. Czy, czy dobrze rozumiem, O R P Hebel już jest ciągle w, w morzu, tak?
Cały czas, panie premierze, mamy projektują i sprawdza w trakcie realizacji zadania.
Mhm. Mhm. I na razie nie ma żadnych y, złych sygnałów.
Panie premierze, do godziny dwunastej, trzynastej będzie wykonywał zadanie i, i będziemy mieli pewność, że, że nic się nie stało.
Okej. I taki przypadek dobry, znaczy dobry, no źle, że mamy do czynienia z takimi zdarzeniami, ale przypadek sprawił, że ja dzisiaj będę także w Gdańsku de facto inaugurował wielki zakład produkcyjny leżący nad wodą na, na wyspie Ostrów, Baltic Towers, i mówię o przypadku, ponieważ tam będą produkowane wieże wiatrowe, morskie.
A więc także pod nasze masywne inwestycje na Bałtyku. I musimy sobie zdawać sprawę, że te incydenty, jakie się zdarzają z udziałem floty cieni, czyli tych de facto rosyjskich sabotażystów, one mogą się niestety powtarzać w przyszłości coraz intensywniej. I z tym się krzyżuje nasze, nasze działanie, czyli bardzo poważne inwestycje na brzegu i na morzu. Dotyczy to nie tylko inwestycji wiatrowych, no ale elektrownia jądrowa, y, która będzie budowana przy pomocy przede wszystkim transportu morskiego, jeśli chodzi o dostawę y, y, podstawowych elementów do tej budowy. To są oczywiście offshore'y, czyli wielkie, naprawdę gigantyczne farmy wiatrowe, które będziemy stawiali na, na Bałtyku. Nie mówiąc już o innej infrastrukturze, tej klasycznej podwodnej, kable, yy, gazociągi, et cetera. Więc nieprzypadkowo natowska inicjatywa to, Warta Bałtycka, czy to Baltic Sentry, z naszej inicjatywy no, okazała się czymś koniecznym. Nie, nie, nie trzeba było użyć takich środków wczoraj, ale, ale nie oszukujmy się. Znaczy nie ma sobie co budować jakichś iluzji, nie ma co wypierać tych faktów. Bałtyk stanie się być może miejscem, tak jak dzisiaj wschodnia granica Polski, permanentnej konfrontacji takiej hybrydowej, chociaż to już nie jest do końca hybrydowe. No, jeśli ktoś wysyła jednostki po to, żeby niszczyć infrastrukturę, to nie wiem, dlaczego mamy to nazywać konfliktem czy wojną hybrydową. To jest wprost agresja wymierzona w, w bardzo istotne, dotyczące naszego bezpieczeństwa energetycznego, nie tylko rzeczy. Więc chciałem bardzo podziękować za tę akcję i za to, że, że wszyscy